Cześć kochani, z tej strony Faiza. Jak widzicie, dziwnie wyglądam. <laughs> W ubraniu też jestem trochę nietypowym, ponieważ niedługo mam e, zajęcia z dziećmi. E, natomiast moje... E, <laughs> taka śmieszna czapka. E, ten mój dziwny wygląd wynika z tego, że chcę Wam dzisiaj trochę opowiedzieć o włosach, o pielęgnacji e, włosów. Ja mam tutaj czapkę, pod spodem mam folię, a pod spodem włosy mam naolejowane. Mam zrobione olejowanie włosów. Ja najczęściej je robię na noc e, i po całej nocy śpię, śpię w tym. Trochę gorąco czasami bywa, <laughs> ale da się, da się przeżyć. E, więc tak, ja to e, na noc zawsze nakładam i e, rano myję, e, myję głowę. Olejowanie włosów możecie robić e, no, w zależności jak to ma zniszczone, e, zniszczone włosy. E, u mnie są dosyć zniszczone, więc ja robię dosyć e, często olejowanie. E, natomiast e, olej, który, e, który chcecie użyć e, do, do włosów, to też zależy od tego, e, jaki efekt chcecie, chcecie uzyskać, ale każde olejowanie dla włosów jest dobre, przynajmniej dla moich się bardzo e, sprawdziło. E, tutaj mam olej, on trochę jest tutaj zamazany, bo, bo jest używany. To jest olej, to jest macerat olejowy z kwitnącego ziela na włosie. Z zielarskiego kącika e, Kari. E, polecam od niej wszelkie, wszelkie produkty, od, od dłuższego czasu od niej e, wszystko zamawiam, naprawdę jest e, świetne. Bardzo, bardzo polecam te oleje e, też. One zawsze przychodzą w takich buteleczkach, do tego jeszcze mają przywiązaną z tyłu karteczkę e, z, e, <clears throat> z informacją, jak i do czego używać ten olej, bo może być też on oczywiście użyty do celów spożywczych, to już akurat jak chcecie. Na razie Wam się pokazuję tutaj w tej czapce. Tak, tak to wygląda. Włosy całe zmaltretowane po całej nocy, fragment moich włosów. <laughs> Na razie jeszcze zakrywam. A w drugiej części filmu pokażę Wam je wysuszone, jak one wyglądają. Druga część będzie nagrywana trochę później, ze względu na to, że ja nie używam suszarek. No, mam w domu suszarkę, ale to bardziej moje dzieci używają. Chłopaki na dokładkę. Ja nie, lokówkę bardzo rzadko, mimo że mam te wszystkie rzeczy, dlatego druga część filmu będzie troszkę później nagrana, jak mi te włosy w miarę e, przeschną. Ale chcę Wam trochę o tych włosach właśnie e, powiedzieć, o tej pielęgnacji, żeby ładnie one wyglądały, bo no moje to były w tragicznym stanie. Już tu były filmiki właśnie, gdzie opowiadałam, jak to było z tymi moimi włosami. E, po ponad trzech latach zdecydowałam się je pofarbować henną. Niby coś tam ma być, że ta henna jest łagodniejsza dla włosów, ale No, ja powiem tak, te wszystkie naturalne rzeczy to jest tak, jak sama nie zbiorę, nie <laughs> zrobię, to nie bardzo wierzę, że to naturalne. Dlatego właśnie mam zaufanie do tutaj, do Kariny z, zielarskie, z zielarskiego kącika Kari, bo wiem, że ona wszystko sama zbiera, sama robi i te rzeczy jej wszystkie są naprawdę świetne i bardzo, bardzo je polecam. Link pod spodem będzie pod filmikiem podany do niej, jeśli ktoś tam chce skorzystać. A teraz idę myć moje włosy i niech schną, więc widzimy się za jakiś czas. Pa! Cześć kochani, to ponownie ja, Faiza. Nie czekałam do końca z włosami, żeby mi wyschły, chociaż bardziej wyglądają na wyschnięte niż, niż mokre. Poprzednio widzieliście mnie w tej dziwnej czapce, pod spodem była folia i naolejowane włosy. Pokazywałam Wam też olej od Kariny, który stosuję, stosuję na włosy. No już one są dosyć, dosyć długawe, udało mi się w miarę je zapuścić, mimo różnych, różnych problemów e, z nimi, ale rosną i mam nadzieję, że będą rosnąć jeszcze długie, długie, długie. E, włosy, mam nadzieję, że widać, prezentują się tak, są trochę pofarbowane, trochę tu u góry moje, ale całkiem, e, całkiem ładnie wyglądają. Ja mam ich w sumie dużo, tak mi każda zresztą fryzjerka mówi, ale są dosyć cienkie, dlatego jak złapię w jakiś warkot, kucyk, to nie jest on za gruby, tak jak widzicie, e, ale trochę tych włosów jest, jestem za, zadowolona. Moje włosy są dosyć przesuszone, no w sumie zawsze takie miałam. Niestety lata jakichś farbowań, co ja tam miałam jeszcze, jakieś trwałe, nietrwałe, różne fryzury jakieś, e, różne jakieś kolorowe <laughs> farbki, doczepianki i w ogóle mnóstwo, mnóstwo rzeczy. E, dosyć zniszczyły moje włosy, one nie chciały właściwie rosnąć. E, i nieważne, czy je regularnie podcinałam, czy je nie podcinałam, to kompletnie nie, nie miało znaczenia. E, dopiero jak zaczęłam zaplatać warkoczyki, czyli przestałam też i farbować, e, zaczęłam je właśnie też później olejować, one zaczęły, zaczęły rosnąć. Po ponad trzech e, latach dopiero zdecydowałam się na farbowanie, dlatego tak jak widzicie, tutaj jest trochę odrost, bo to w lipcu było, było robione. Tutaj są już moje włosy, tak już trochę siwych. <laughs> Natomiast henną na czerwono może się skuszę jeszcze raz, będę je farbować, zobaczymy, bo to, że tak powiem, mniejsze zło. Natomiast włosy, tak jak mówię, są całkiem ładne, ładnie, ładnie się układają. Jeśli chodzi o Bo to stosuję z apteki, ponieważ mam w łupieżu jeszcze, chociaż zastanawiam się nad tymi naturalnymi łupieżami, na olej właśnie też to jeszcze szamponem i zobaczę, jak to, jak to wyjdzie. Czy, czy moje włosy w miarę okej, czy nie, bo mówię, łupież mi trochę e, zaatakował, ale dzięki temu aptecznemu szamponowi mm, jakoś sobie poradziłam. Z tym, że tak jak mówiłam, to jest akurat w przypadku moich włosów, które są mocno przesuszone, zniszczone, bo końcówki w ogóle to takie są, jak je tam gdzieś z bliska nawet podejrzeć, podejrzeć, to one są rozdwojone często, szybko łamią, łamiące się, ale warkoczyki i olejowanie włosów bardzo pomogło, zwłaszcza to olejowanie i tak jak mówiłam, możecie je robić ile, ile akurat potrzebujecie. Ja muszę dosyć często, bo mam mocno suche włosy, one tutaj znowu były jeszcze takie mówię, że są wilgotne, ale tu na końcach to mi moment wysychają i e, są suchutkie. E, więc tak, link do olejów Kariny i do różnych jej naturalnych cudów pod spodem. Można, można śmiało zamawiać, jeśli ktoś chce zadbać o swoje włosy, ewentualnie też i e, skórę, bo ona tam dużo różnych rzeczy ma. I, e, i octy, i oleje, i, i e, co ja o niej tam zapomniałam jeszcze? A, i peelingi do ciała, a i mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy sobie e, zobaczycie i polecam olejowanie włosów, jeśli naprawdę chcecie mieć ładne włosy, mniej farbowania, więcej naturalnych, naturalnych rzeczy dla tych włosów. Dzięki, na razie, kochani.